Kochani, każdy z was dostał dwie koperty. W jednej jest czas, w drugiej jest kwota i macie pięć minut, żeby się wymienić. Nie wiecie, co jest w środku.
A...
Warunek jest taki. Nie mogą otwierać kopert i każdy ma obowiązek wymienić się chociaż raz.
Trzymaj czas, bo ty masz szczęście, więc biorę twój.
E, chcecie wymienić pieniędzmi?
Myślę, że też masz szczęście.
Wydaje, że ty masz szczęście.
Oskubałem chłopaków na najlepszy czas i najlepsze pieniądze.
To się podglądałem, ale nic nie widziałem.
Mi się wydaje, że ja mam top of the top money, ale że czas mam taki mech.
Nie.
Debil, przecież mówiłem, że czułem, że mam gorszy czas. <laughs>
W międzyczasie, kiedy się wymieniali kopertami, postanowiłem wziąć Oliwiera na bok.
Nie, nie zdążę.
Oliwier, chodź na chwilę. Powiem ci tak, dla twojego dobra powinieneś się pozbyć jednej koperty, ale nie powiem ci której. Ale haczyk był taki, że...
No ale to niemożliwe.
A tak naprawdę to nie wiem, co ma w kopertach.
Fausti. To ty teraz masz mój, e, moją kwotę.
Ale debil.
O, ej, w sumie?
<laughs> Ale głupek. <laughs> Ja czepki
Obydwoma kopertami się wymieniłaś?
Jedną.
Obydwoma kopertami? Obydwoma?
Bo moja...
Ja czasem tylko. O nie, to teraz chyba musimy się razem czasem wymienić.
Obiema.
Nie.
Proszę bardzo.
Nie.
Nie no, Kinga sam.
Ale nie, bo ty masz wymamloną już, to jest twoja.
Ale to jest...
Ale ja sam wymalniłem, bo się stresuję.
Ale to jest, no to to
Ale wy, wy,
No.
twoja jest.
wymamlił i wyczuł, że tam jest solidny czas.
A muszę wymienić?
Standard. Nie.
A, no to nie.
A chciałem zobaczyć, czy wymienisz, a szkoda. Kinga z Michem postanowili się nie wymieniać czasem, jednemu z nich na pewno to wyjdzie na dobre, aczkolwiek również już skończył się czas na wymienianie. Cztery, trzy, dwa, jeden, koniec! Kto chce iść pierwszy?
Ja.
Michu leci na pierwszy ogień i na początku przed otwarciem kopert musi wybrać piętro w galerii, z którego zaczyna. Następnie w wylosowanym czasie musi dobiec do sklepu i dotknąć przedmioty, które mam mu kupić. Jeżeli się nie wyrobi albo przekroczy budżet, nie dostaje nic. Na początku powiem ci tak, nie zrób poli.
Nie zrobię.
Biegnijmy bezpiecznie do sklepu. No ale dobra, to co? Najpierw kwota chyba.
sto złotych.
sto złotych.
Czas. dwie minuty trzydzieści sekund.
Okej, czyli trafiłeś jednych z gorszych jakby ustawień.
Tak? dwie minuty trzydzieści sekund to jest z tego najmniej?
Tak. Nie, to jest idealnie po środku. A tobie już czas ucieka.
A, no dobra. Hmm. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja mam takie szybkie pytanko. Kupię iPhone'a piętnaście Pro za sto złotych czy nie? Okej, to nic. Dzięki, na razie.
Minuta trzydzieści.
Została?
Tak.
Na spokojnie, komu się śpieszy?
Nie, mi się wydaje, że nie mam dwubiegunowości.
Mam pytanko, co dostałem tutaj na przykład za sto złotych? Mam trzydzieści sekund. A...
Pakiet przeżyć.
Super, pakiet przeżyć dla mnie bomba.
Który?
Wizytę u Barbera? To wizytę u Barbera poproszę, no. Co, gdzie to jest? O, mam. Bez ceny? Jak bez ceny?
No tu jest bez ceny.
A ja mam bez ceną.
No, no bez.
A bez ceny!
No masz... <laughs> Dobra. Michowi udało się zmieścić w czasie oraz budżecie, który wylosował, ale inni zawodnicy nie będą mieli tak łatwo, więc oglądajcie do końca, a przy okazji, jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie kanał, ponieważ lecimy po półtora miliona subów. Już mało brakuje, więc zasubskrybujcie. Dobra, Michu, co kupiłeś za ile?
Kupiłem za sto złotych usługi barberskie. I Oliwier, proszę, to dla ciebie.
Wow! Ej, dziękuję!
O, niech se ogarnie, przecież chłopie, popatrz na niego.
Miły.
Okej, czas na Kinię. Sprawdźmy, za jaką kwotę wymieniła się z Postim.
Uuu.
O Jezus, czekaj, ustawię sobie, bo ja widziałem.
O nie, ale to ja też powinnam sobie ustawić, żeby widzieć.
Ja będę z tobą.
Kinia trafiła bardzo dobrą kwotę, teraz sprawdźmy, jak jej pójdzie z czasem.
Tu.
Pokaż najpierw do kamery. E, do góry nogami jest.
Widzisz?
Tak.
No nie mów tak! Ja...
Dobra, czas, start.
Pięć minut, to jest dużo! Dobra, tylko teraz pytanie.
A to możesz wziąć torebkę, nie muszę ja trzymać.
Nie, nie, ty, ty!
Nie no, dobrze, że nie dziesięć minut. Tyle, tyle wam powiem, panowie, którzy to teraz oglądacie.
Ale muszę patrzeć na rozmiary teraz?
Nie.
Okej. Ładny?
Ładny.
Będziesz doradzał mi, okej? sto dwadzieścia pięć złotych.
Jaka była szansa, że wezmę jedną kobietę i ona pójdzie do sklepu z ciuchami? sto procent.
Ty to i tak w sumie idealnie, <laughs> ale dużo.
Na pewno?
Czekaj, jeszcze nie wiem. Ale czy on jest ładny? Powiedz szczerze.
Nie wiem, ale masz minutę dwadzieścia.
Powiedz szczerze.
No, byś wyglądała tak... E...
Trochę lipa, nie?
Nie, git.
Naprawdę?
No.
Czy mówisz nieprawdę?
Naprawdę.
A naprawdę? Dobra, jeszcze dwadzieścia pięć złotych.
Ej, bo jak przekroczysz, to nie kupuję nic.
Szybko!
czterdzieści sekund.
Dobra, nie ma co. Boję się, że przekroczę, a jakby wszystko to kosztuje pięćdziesiąt złotych, to jakieś drogie jest.
dwadzieścia sekund.
Dobra, to jeszcze popatrzę. Dobra, chcę te, te trzy rzeczy.
Koniec czasu, idealnie. Kochani, minęło około dwie godziny, wreszcie Kinia się przebrała, więc zobaczmy, jak wygląda. Zad- Zadowolona jesteś?
Ty mówisz, jakie dwie godziny? Tak, tylko muszę jeszcze zakupić buty. Ja miałam pięć minut i pięćset złotych. I kupiłam tak, taki sweterek, taką spódniczkę.
Ładne. E, solidne.
Bardzo fajna spódniczka.
Ej, dobra, to jest...
To było trochę droższe, ale stwierdziłam, że z jesieni jest, przychodzi trochę już zimno,
Miałeś pięć minut.
Wow!
więc taki płaszcz.
Fajne.
Jak Undertaker.
Bardzo fajne.
Yeah. Siemano, Domin.
Witam serdecznie.
No dobra, no to sprawdźmy kwotę najpierw.
Najpierw kwotę, najpierw dwieście pięćdziesiąt. Ej, dobra, to jest nice. Czekaj, już to mam, czy nie?
Czekaj, o, tak o.
Nie wiem, muszę sprintować? Nie chcę się spocić tu.
Powiem ci tak, czas start.
O kurwa, sorry, stary. Ogólnie sytuacja jest taka, mam trzydzieści sekund, więc trochę popaplam, delikatnie. Byłem tu wcześniej, przymierzyłem takie spodnie, wysłałem Olkowi, powiedział, że nie są za dobre, ale mi się podobały. Więc je biorę, patrzcie. Długie, podobne do tych, czarny, czyli mój ulubiony kolor. Bardzo dziękuję za takie odcinki.
Tyle?
No co mam więcej zrobić? Mam dwadzieścia sekund.
No, nie, masz minutę trzydzieści. Tak, masz minutę, no nie sprawdzaj. Szybko.
Bez kitu! Zarobiście! Ale to one kosztują ogólnie dwieście trzydzieści, więc mam dwie dychy w sumie. Czy coś tu jest, co mogę kupić za dwie dychy? A tu jakie? Czemu motylki są tanie?
Tylko jak przekroczysz yy, dwieście pięćdziesiąt, to nic nie dostajesz. dziesięć sekund.
Dobra, biorę to.
Na pewno starczy?
O nie, patrz ty! A jaka jest cena?
No dziewiętnaście.
No dziewiętnaście.
trzy sekundy, dwa, jeden.
No ale nie, to jest minus pięćdziesiąt procent.
Bierzesz?
Nie, boję się.
Bo są dwie ceny. Boję się.
Ale wiesz, że ta, to byś się wykłócił, że ta powinna być.
A jakbym się nie wykłócił, straciłem spodnie? Boję się. Nie chcę.
No dobra, <laughs> chodźmy do e, kasy.
Ej!
Co kupiłeś i za ile?
Nie, kupiłem spodnie, które wcześniej przymierzyłem, ale Olek powiedział, że nie siedzą na mnie, ale mi się podobają. Jelo.
Spodnie są sztosowe. Fajne są.
Bardzo ładne.
Okej, kolej na Postiego. Które piętro? dwa, jeden, zero. Chłop zapomina, że kamera jest tu.
Dwa.
Dwa?
Nie no, się rozglądam, no dwa, dwa, bo buty albo ubranie myślę, że naj, takie naj...
A jak trafisz mniejszą kwotę?
Kurde.
Kamera jest za tobą.
<laughs> No się rozglądam, no to stoimy tak, bo ja się muszę rozejrzeć. No to to, no dobra, no to.
To?
No.
Co my tu mamy? Co my tu mamy? Co my tu mamy? Od razu jak zobaczysz, jaki jest tu czas, od razu go liczę, więc jak masz trzydzieści sekund, to od razu biegnij, chłopie. Czemu on zawsze ma największe kwoty?
Ja nie wiem nawet jak mam, gdzie mam pobiec.
Patrz, jak on już zaczyna wyglądać, chłopie, to inny człowiek. Patrz jak, patrz, patrz jak wyglądał na początku daily, a patrz teraz.
<laughs>
Ale patrz, wy...
Czekaj, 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 jeszcze czekaj, czekaj, ale bo ja, czekaj, a zobacz ty, możesz, czekaj, zobacz ty najpierw, dobra?
No dobra, ale jeszcze...
Ja zaraz mi pokażesz, bo ja muszę zobaczyć, gdzie ja pobiegnę, bo ja nic nie wiem.
Dobra, ja już wiem.
Jak dotknę rzeczy w innym rozmiarze, to mogę to dostosować potem?
Tak.
Dobra, mam to przed sobą?
Tak.
Tak. Od, od razu zaczynam.
Trzy, dwa, jeden.
Klucze pan.
Zaraz podniosę!
Idzie Mortalcio?
Nie wiem, <laughs> ile tu przybiegłeś, ale wydaje mi się, zgubiłeś klucze po drodze.
Wiem.
Pytałem, czy nadrobicie.
Tylko jedną parę dotknąłeś.
Tak, bo bałem się, że przekroczę kwotę.
Na to liczyłem.
Że przekroczę kwotę?
Ale jak się czujesz?
Mam brudne buty, to się cieszę, że akurat... Nie, czekaj, bo to źle nie. Absolutnie nie chodzi o to, że jak buty się obrudzą, to trzeba kupić nowe. Po prostu fajnie się składa.
Ładne. Gorzej jak nie będzie rozmiaru.
To ja zamówię.
Chłop ma osiem par butów, nie?
Chyba będą ideolo.
Para butów ode mnie ląduje w twoich y, rękach.
Jakie piękne.
Bo teraz się skapnęliśmy, że Posti pobiegł totalnie naokoło i mógł być tu około w piętnaście sekund, a nie w dwadzieścia siedem.
Co najśmieszniejsze, z Kingą zrobiliśmy obchód sklepu, żeby zobaczyć na tym piętrze, jakie są sklepy. trzydzieści sekund, tysiąc złotych i ja pobiegłem w złą stronę, do, bo chciałem kupić buty i...
Wziąłeś te, które sprawdzałem? Nie.
Oj, to ja wiem jakie.
Nie.
Jakie?
O.
Zo- Zostało mi czterysta złotych.
Ty chciałeś, Dominik?
<laughs>
Nie zdążył wydać reszty.
Biegłem, po prostu i chwyciłem buta i tyle. I jakby już...
Ej, czy to jest twoja czwarta para od Patryka?
Trzecia.
Trzecia.
A, okej.
Trzecia. Szczerze, mega mi nie siedzą.
No Dawaj.
Powodzenia.
Ostatni jesteś. Które piętro?
Cześć. Nie wiem, a które mogę?
Które chcesz?
Nie chcę brać już w tym udziału.
Czemu?
Nie mogę się zdecydować.
Czas?
Mogę podpowiedź?
No to otwórz czas. Tylko zacznie już lecieć. Ale powiem ci, że jest spokojnie.
dziesięć minut. I co, już się zaczyna?
dziesięć minut. No tak za dwadzieścia sekund. Jak otworzysz kwotę, to się zaczyna.
Git, dobra, to jednak się zdecydowałem. Będę tutaj stał, gdzie stoję.
No. A jak wyglądała twoja ostatnia wymiana?
Kasą.
Kasą, z Postim?
Chyba tak. pięćdziesiąt złotych. Dobra, Posti, nie lubię.
A chcesz wiedzieć, ile miał Posti?
Tysiąc.
No.
Czemu mi kazałeś się zamienić jedną rzeczą z kimś?
Ale nie powiedziałem ci, którą.
Aha.
No, leci ci czas ogólnie.
dziesięć minut mam.
I pięć dych. Jesteś trochę wkurzony na Postiego?
Teraz tak.
Chcesz mu to powiedzieć, bo wiem, gdzie jest.
Tak, idziemy do Postiego.
To chodź. Źle trafiłem, że akurat Oliwierowi tak powiedziałem. Bardzo cię przepraszam, nie chciałem.
Teraz przynajmniej mogę powiedzieć Postiemu, że go nienawidzę i nie czuć wyrzutów sumienia. Hej Posti! Chcesz się zamienić czasem i pieniędzmi za to, co ty masz w ręku?
Ile masz czasu?
To jest twój rozum.
<laughs> Dużo.
<laughs>
dziesięć minut, przyszedł tu go zwyzywać specjalnie.
Mogę sobie z wami rozmawiać.
No jakby... Ale patrz, ty mówisz, że nigdy nie masz jedzenia, możesz sobie teraz kupić.
Tak, mogę sobie teraz kupić, jestem bardzo zadowolony. Nienawidzę cię, Posti.
Ej.
Na to cię stać, trzydzieści pięć złotych.
Nie mogę tego dotknąć. A po co mi to?
Ja chciałem powiedzieć, że chciałem mu pomóc, uratować go, a co on prezentuje sobą? Nic.
Jak uratować?
No przecież wróciłeś od Patryka z rozmowy i chciałeś się zamienić z kimś. To ci chciałem pomóc.
Dziękuję za pomoc, jednak cię uwielbiam.
Że co?
Możemy tu pójść?
No, do smyka?
Ja lubię ten sklep. O tak.
A spoko, masz jeszcze trzy minuty.
Żadnej fajnej sztuki. O. Wow.
Patrz, chłopie.
Zestaw Lego. Nie.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
O, Uno.
Jest, czterdzieści złotych. No i git.
<laughs> Dziękuję.
Gratulacje.
Było Uno Minecraft.
Chcesz zamienić?
Mogę?
No.
Dzięki.
Fajne, też tak chcę.
<laughs> Dziękuję, Patryk. Jestem bardzo zadowolony z mojego zakupu.
Gratulacje. Cieszę się. Oli, trochę pechowe, trochę fartowne.
Nieprawda. Wygrałem Uno Minecraft na przekór wszystkiemu! Yeah! Dzięki, Patryk. Jestem dumny, zadowolony z Uno Minecraft.
A my widzimy się za tydzień. Yo.